Pomóż mi zagrać. Pa, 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 pa. Przybierze do Betlejem pasterzem, grając głośnie dzieciąteczku na lirze. I głośno. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Jeszcze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Brawo!
Wysłuchawszy króla, ruszyli w drogę. A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, szła przed nim, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecię. Gdy ujrzeli gwiazdę, bardzo się uradowali. Weszli do domu i zobaczyli dziecię z matką jego.
Anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
I Józef Święty, i Józef Święty,
Zabrał więc wszystkich arcykapłanów i uczonych ludu i wypytywał ich, gdzie ma się narodzić Mesjasz. Ci mu odpowiedzieli:
W Betlejem Judzkim, bo tak napisał prorok.
Choć wstaje, lecz Pana Syna rodzi. Wszyscy!
Zamkniętej nad descendencją utożsamił się na przykład z rajem obiecywanym przez naukę.
Nie miał zbudować. I ognia! Chrystus się rodzi. Anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Drogie dzieci, dokąd idziecie? Jam jest tylko królem na tym świecie.
I nas oswobodzi. Grają króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Dzisiaj trzeci król, król Melchior z Europy. Witamy Cię, królu, bardzo serdecznie.
Ja, król Europy, w imieniu narodów Europy oddaję pokłon mądrości, która do nas przychodzi, i składam dar miry jako znak królewskiego panowania.
Gorące oklaski dla króla z Europy.